Dzień dobry, nazywam się Jakub Żulczyk, jestem autorem takich książek jak Czarne Słońce, Ślepnąc od świateł, Wzgórze Psów, Zrób mi jakąś krzywdę. Jestem też autorem scenariuszy do seriali telewizyjnych, takich jak Ślepnąc od świateł, tudzież Belfer, seria pierwsza i druga. Bardzo serdecznie zachęcam do udziału w spotkaniach ze mną online. No niestety, jak na razie przez najbliższy czas, tylko taką drogę komunikacji mogę, mogę z wami mieć, ale, ale zapraszam do uczestnictwa w spotkaniach przez sieć yy, i wasze biblioteki na pewno umożliwią wam yy, takie, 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 takie uczestnictwo. Yy, Zachęcam do przygotowywania różnych pytań. Na wszystkie z chęcią odpowiem, poopowiadam o tym, jak piszę, skąd biorę pomysły, skąd nie biorę pomysłów, co czytam, co mnie interesuje, co planuję i czego nie lubię i co mnie też nie interesuje. Może też pozdrawiam wszystkich moich czytelników i zapraszam serdecznie na spotkania online. Pokój.